By złapać jakiegoś cheatera, muszę stworzyć pułapkę. I akurat w pułapkach jestem całkiem niezły, dlatego po prostu wykopię kilka bloków piachu, postawię tam skrzynkę, a następnie to zasłonimy. Zobaczcie, tutaj na mapie postawiłem naszą pułapkę, takiego Xa, żebyście wiedzieli, a tutaj już widać, że jakiś gracz już od samego początku biegnie w kierunku naszej pułapki. Dobra, a więc zmieniamy perspektywę z mapki na Minecrafta i patrzcie, jest ten gracz, który dosłownie przebiegł obok naszego trapa, nawet się nie spojrzał. No dobra, czyli po prostu co takie piruety robił, what the hell? No w takim razie trzeba czekać dalej, ale szczerze mówiąc bardzo dziwnie to wygląda. No ale X-raya nie ma. Zobaczcie to, za góreczki zaczęła się wyłaniać osoba, która po raz kolejny omija naszą pułapkę. No dobra, w takim razie damy mu nagrodę. Halo, stój panie kolego, proszę bardzo. Dostajesz specjalny itemek, dzięki któremu będziesz mógł założyć swoje państwo. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony i szczęśliwy, bo takich uczciwych graczy jak ty będziemy nagradzali na naszym Pixel Parku.